No ja to wezmę. A, dobra, Bartek, to weź.
No to se weź.
To se wezmę.
Weź.
Weź se, weź.
Weź se weź na zdrowie. Kurwa, chuj, kto mi zabroni.
Kura węża w dupę lepsza.
Dawaj, dziadek. Misa P90 na A. Kurwa, nic nas nie zatrzyma.
Dobra, raszujemy, kurwa.
Adrian, rozumiesz?
Nie wiem, czy na drabinę nie poszedł,
Że nas
Słyszałem, co
czy gdzie.
kurwa nic nas nie zatrzyma, Adrian?
powiedziałeś.
Coś do mnie strzelało.
O, ten, a ta awka co tam strzeliła?
Bartek, możesz plantować, bo jest smok, dawaj.
Nie, chuja widzę.
Plantuj to szybko.
To weź te...
Na żółtym! Czemu nikt nie wszedł żółtym? Kurwa mać!
Kurwa, z plecy już B zrobił.
To aj.
Ja pierdolę. A mi tam jest kurwa.
Chłopaki, boję się. A kuku!
Bartka wszędzie są.
Kurwa mać.
Nie będę was słuchał.
No bo kto daje fioletowemu bombę, no?
Ale dobrze robię.
Już powinna być dawno splantowana, jak ja byłem pod tym.
To tak byłeś, gdzie byłeś? W dupie byłeś.
Kurwa, kurwa.
<laughs> Uwielbiam ten mecz.
No i chuj,
O, kurwa.
Ojciec.
przegrałeś dyskusję. Odkuj ogon.
Jak ten mecz możecie wkurwiać, ja nie rozumiem. To jest coś pięknego po prostu, co się dzieje.
14-8 przegrywamy? Kurwa, koniec.
Nie, wygrywamy.
<laughs> Nie wiem.
Kurwa, ale na problem z kolorami masz? Czy ze stronami?
Ej, no ja nie wiedziałem, że przecież taka faza przypierdolu.
Zła faza jest. Dobra, na dziurze będzie?
Mogę wabik rzucić.
Pomóż? No i minus 40, dawaj go, Bartek. Very cool, very cool.
To będziesz matka nic pomoże.
No ruszcie swoją piękną pupę, jest was trzech.
O, Bartek, pójdzie granat dla ciebie.
Chuj, minus 90.
Ja pierdolę.
Ojciec, im będziesz wolniejszy, tym będziesz łatwiejszy do trafienia.
Chodźcie na B.
Po lewo jest jeden.
Plantuj, plantuj, plantuj.
B, chodź, chodź na B.
O cię
On ma
Kurde, tu, za
chuj.
13 HP, ma kurwa.
winklem.
Podskocz! Dobra.
Dobrze.
On miał awkę. Skrzatu. Jak to ja mam teraz wszystkim. Już nic. Dobra, gramy.
Minie.
Powiedziałeś?
<laughs> Już nic powiedziałem przecież.
Powiedziałeś?
A chcesz kałachę?
No.
Masz.
A, dobry jesteś człowiek. Przecież my jeszcze tego nie przejebaliśmy, to nawet nie jest ta faza.
Znaczy...
Nie ma bata, ojciec.
Oj.
Nie ma bata, że my to przegramy nawet. Nic nie przegramy. Za smokiem. Nie wiem gdzie.
O, dostał banie. Jakiś tym.
Co to było?
Co?
Przebiegł przez smoka, machał nożem.
No bo wiesz. 3 i patrz.
Chciał dźgać.
Myślę, że tam ojciec będzie. A to taki chuj.
<laughs> To to samo. Ojciec, bo jak ja widzę, co ty dzisiaj robisz, Dobra, idź z tego mi bo to już jest chuj. Adrian, dawaj go. Nóżkę. Pięknie. Ostatni, nie, jeden na A jest.
Czy co?
Dwóch.
No B chyba może ci iść.
Na A był jeden, na pochylni.
No.
A jest na pewno, siedzi na żółtym, na tym.
No, idź na B, nóż, nóż, ojciec, nóż, nóż.
Chodź, ja tu jestem już.
Nóż widelec.
Adrian,
Idę, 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 idę.
B czysto, B czysto, B czysto.
securuj, securuj pozycję, nie idź. Był tu, był tu.
Jest tu, jest tu, jest tu.
Nie mów sobie, daj, oj.
O kurwa, ale mnie trafił jebany.
Dobra, ci, ci, ci.
50, minus 50.
Nie tak powoli.
No tu był ostatni.
Spróbuj go najpierw zabić i splantuj dopiero.
Nie.
Dobra, easy.
Dobra, to był ten. Minus 25 na pewno, a reszta nie wiem.
PJ.
Ej, kurwa.
Ojciec, jak ci wyjdzie z prawej, to co?
No to się zesra, nie wyjdzie z lewej. Kurwa, wyszedł z prawej, no. Się zesrałem. Zgodnie z przepowiednią.
No i się zrobić.
Teraz to on może pompę śpiewać.
<laughs> O kurwa, mógł.
<laughs>
I
<laughs>
O.
wygraliśmy. Ja pierdolę. Jak kurwa mieliśmy wygrać, to nie wygraliśmy. Jak teraz to...
Nie mogę z tego.